Cześć, witajcie, jestem Edzion, jest ze mną W P Mikadek. Jak widzieliście na samym początku, wbijcie na kanał mego grafika, link do jego kanału macie w opisie, robi ładne grafiki jak na osiemdziesiąt cztery subskrypcje, więc polecam do niego wbić. I tak, dzisiaj będziemy grali jeden versus jeden, zasady już znacie z poprzedniego odcinka, jeśli nie, no to możecie wbić i jest ze mną W P Mikadek, jak już mówiłem, i zaczynamy. No dawaj, edytuj. Mhm. Tutaj dużo montowałem, tak jak mówiłem. O, dziewięćdziesiąteczki piękne. Mm, oczywiście on mnie wyprzedził, bo zrobił pewnie jedną. Dobra, lecimy. O, on gra na PlayStation, więc mogę mieć z nim łatwiej niż z Frankiem. Z ostatniego odcinka, wiecie jak było. Jeśli ktoś nie widział, to zapraszam. Matrix sześć dziewięć dziewięć. <laughs> Dobra, lecimy. Sorry, jestem trochę chory, ale wiecie. Tam, dobra, teraz. Co za typ, co za typ. O nie, otworzyłem tego. Ale ba... O Jezu, ale to zlamiłem, przegram to. A nie, nie przegrałem. Pyk. I pewnie zro-, widzieliście teraz taki ładny montaż w zwolnionym tempie. Bo ja to montuję. Dobra, lecimy do kolejnej. No, jesteśmy. I dawaj. Lecimy. Mhm, Spider-Man, Spider... O nie, no. Ale chamstwo. A się zabudowałem. Kurde, o kurde, o kurde. No znowu. No ale jestem bambikiem, no nie. No kurde. Co? Nie no, leży tutaj. O, o, co? sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt siedem? O kurde, to się nazywają strzały. Nie ma chlania, nie ma. Pijaku jeden. No, no wychlał to, widzieliście to? Widzi-, widzieliście to? Co za typ. <laughs> Ale dostał w łeb. Co on robi? Co on robi? Co on robił? X D. Kilowe mnie w ogóle. Dobra, jest dwa do zera. Ale on ma piłkarkę w sklepie, pamiętaj, znaczy w szafce. Jak masz piłkarkę, powinieneś być proplayerem. I on właśnie taką osobą jest. Proplayerem, bo ma piłkarkę. Jest bardzo spocony, poci się już pewnie cały, siedzi śmierdzący. O, dobra. Sklapsował mnie Menel jeden, ale idę go dojechać. Więc teraz jak wygram, to jest koniec odcinka. Dobra, lecę, lecę, lecę jak Superman. O. No, no nie, no nie wierzę w tego typa. O, zobaczcie, o, ale dostał, ale dostał. Co jest? A, ja mu tam schody postawiłem X D. A to jest moje. No, no spoko. Wyprzedziłem naszego proplayera, bo, który ma piłkarkę. O, tutaj jesteś ty. Ty, ty, ty mandarynko.
No nie, spadłem. Kurde. Tym, tym, tym. Spadłeś do mnie, ale lamus, ale lamus, przegrałeś to. Cyk, pyk, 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 pyk. Nie udał się trap, bo to były wszystkie moje ściany. Elo.